W dzisiejszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku mam challenge, czyli jak zginę, mówię fakt o sobie. E, mam tu przygotowane na kartce dziesięć faktów o mnie. Em, mam nadzieję, że nie zginę za szybko, ale no wiadomo, nie jest nic wiadome. E, na samym wstępie także chciałam Was przeprosić, że nie wrzucałam e, no, od kilku dni filmiku, a miało być codziennie. E, to jest po prostu pod wpływem tego, że e, właśnie ym, mam dużo nauki i w ogóle. Em, no i po prostu jak jeszcze ktoś do mnie dzwoni i tak jakoś później mi wypada z głowy. Wczoraj chciałam zmontować filmik i wam wrzucić, ale się okazało, że jedna część nagrała się bez głosu. Przynajmniej na aplikacji, na której montowałam, nie było głosu, no ale był on y, w galerii. Y, Nie wiem, ale mm, no cóż, ym, myślę, że możemy zaczynać. Jestem już w zakładce parkour. Będę przechodziła po prostu parkoury z topki. Mam nadzieję, że się coś mi uda, bo ojejku, nie chciałabym y, za szybko zginąć. Hmm. Nie, ten jest, wygląda za łatwo. Hmm. Kurczę. O kurczę, kurczę, może ten? Ja chyba go jeszcze nie przechodziłam. No nie. Dobra, przechodzimy ten parkour. Jest on niemożliwy, a mam przygotowane tylko dziesięć faktów. No może... Może to nie jest mało, znaczy to jest tak... Wiecie, dziesięć faktów, jak zginę dziesięć razy, to już później nie będę miała, na przykład zginę jedenaście razy i później będę musiała wymyśleć coś na szybko. A tego bym nie chciała. Okej, czy ja ten parkour przypadkiem nie... Ale on jest... <gasps> On jest zgapiony. Znaczy, tak wygląda. Możliwe, że jest bardzo podobny. Tak, jest bardzo podobny do takiego y, parkouru, parkouru, który kiedyś przechodziłam, w sumie to niedawno. E, jak widzicie, V I P a nie mam. Ale na spokojnie, jak mam kryształ, to mam chyba sto trzydzieści ileś. sto czterdzieści? Nie pamiętam, coś w tym stylu, tyle coś, około tyle mam kryształków. O kurczę, ja się boję, że zaraz zginę. Ach, jak ja uwielbiam takie właśnie, jak ktoś zapomni tego właśnie robić tej gwiazdki na przykład. Ponieważ później mogę sobie zrobić taki prefabrykat. I mam już wzór mniej więcej. Ym, teraz sobie przypomniałam, że ja ten parkour przechodziłam i go nie przeszłam. I właśnie w tym momencie zaczęłam. O kurczę. Jeszcze ten moment, kiedy zobaczę pięćdziesiąt słońca, ale i tak do tego nie doskoczę, a poza tym mam dużo słońca do odebrania, po V I P, gdy będę miała już V I P a. Mam też w planach konkurs, ale to się dowiecie dopiero później. O mój Boże, fart.
No i tutaj miałam mały problem, bo tu się ciężko wskakuje. Ale spokojnie. Luz blues, już idziemy. Kurczę, nie pamiętam, czy sprawdziłam, czy jest jakiś klucz. Chyba nie. E... Ojeju, jeju, kusi mnie, żeby tam skoczyć. Ja czasami jak nie nagrywam filmików, to ja tak sko- skaczę, ale to najczęściej jak miałam V I P a, bo wtedy miałam nielimitowaną ilość. No dobra. Może mi się uda to przejść. Choć nie wiem. Ech, wiecie, że jak trzy razy zginę, to wychodzę z parkuru. Parkura. Nie wiem, jak to się wymawia, czy poprawnie to mówię. Dobrze, tutaj nie będę za bardzo kombinować, żeby tu jakieś szybkie ten, bo wolę się nie wywrócić na takich rzeczach. Okej, cyk. <clears throat> Jesteśmy na żółwikach. Może mi się to uda przejść, fajnie by było. No przynajmniej mam taką nadzieję. Sprawdzę, czy ktoś z moich znajomych już to przeszedł. Ojej, naprawdę mało osób. Kurczę. Nie chcę zginąć. Nie, to jednak nie jest odwzorowany. Ale mi dalej kusi te słońce. Naprawdę nie wiecie jak. Okej, tutaj idziemy, mam tutaj nie, dobra. Mm, okej. I tutaj mam tak coś. Ja nie pamiętam, na czym ja ginęłam. O nie! Nie! Ja wiem, co to jest. Tam jest Tesla. My tego nie przy... Nie wiecie co, jak ja zginę raz na tym parkurze, tam gdzie myślę, że zginę, kurczę, to wyjdziemy. No bo to nie będzie miało sensu. Ja wiem, że ja tam nie dam rady. Za drugim razem, jak mi nawet za pierwszym razem nie wyjdzie. Ach, no Tesla jeszcze mnie nie zabiją, ale jak... Kurczę, pieczony. Mm, dobrze. Nienawidzę po prostu tego. No i teraz subcio to mam przeskoczyć. No i się nie da. <laughs> Brawo ja. Wielkie brawa, więc pierwszy fakcik to jest, że moją pasją jest teatr, re- recytowanie wierszy. Ogólnie lubię brać udział w takich konkursach i tak dalej. Ja wychodzę, bo to naprawdę mi nie wyjdzie. Ja tego nie umiem, okej? Nie wiem, nie umiem tego przeskoczyć i tyle. Pójdziemy na następny parkour. Może przejdziemy sobie kawaii parkour, czyli te, z, tych, z tych nowych klocków. Możecie pisać, czy podobają Wam się te nowe klocki. Mi się one super. Druga, y, mój drugi fakt o mnie to ulubione, y, ulubione jedzenie to myślę, że pizza. Um, no i bardzo lubię też naleśniki. <laughs> To takie trochę niepasujące do siebie, ale Ale to jest moje ulubione jedzenie i tyle. Ym, dobra. Ym, wracając, możecie pisać, czy wam się one podobają w komentarzach, te klocuszki. Mi się one podobają, ja nawet już stworzyłam ten kawaii look. Ym, możecie sobie wejść na moją ścianę, w częściach Blockstar jest on. Ym, no, ale nie wiem, raczej nie będę się starała, żeby wygrać, bo tak czy siak mam zamiar za niedługo sama kupić V I P-a. Ym, więc sami rozumiecie, że no, nie potrzebuję brać udziału w tym konkursie na V I P-a na miesiąc. Okej, mam nadzieję, że nie zginę więcej razy. Mm, ogólnie jako dziewiąty fakt wymyśl... nie miałam co dosłownie wymyślić. I postanowiłam, że powiem wam mój ulubiony kolor. Oprócz tych dwóch, które już znacie. Więc to może być całkiem w sumie fajne, bo ja mam nie tylko te dwa kolory, ale te dwa kolory przede wszystkim. Więc no. Dobra, przechodzimy sobie tutaj. Mm, możecie pisać, czy chcieli właśnie byście najpierw filmik kopanie z, ponieważ już mniej więcej wiem, z kim bym chciała nagrać kopanie. Mm, myślę, że bym z tego po prostu zrobiła serię, bo to naprawdę bym z wieloma osobami grała w kopanie. Yy, Okej, um, tu sobie zrobimy skrót. Tam jest kluczyk, już widzę, no to idziemy po niego. Dobra, jesteśmy. Zielony klucz podniesiony. Teraz tylko nie zginąć. Uff, dobra. Mm, tutaj mamy takie prze-, przechodzenie przez te um, pół. To jest w ogóle jakieś... W sumie to są te... Um, kurczę. Dobra, nie pamiętam. A nie chcę się wygłupić. Bo to by było głupie, jakbym się pomyliła. E, no nieważne. <laughs> um, już widziałam, że mamy osiemdziesiąt subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję, ponieważ nie jest, nie nagrywam bardzo długo, a o nie, lagi mam. Zobaczcie, nie mogę podnieść. A dobra, już podniosłam. Ym, no ale to nie jest tak właśnie, nie nagrywam bardzo długo, no może miesiąc. Nie wiem, coś około w tych okolicach nagrywam już, tak tyle około. No i mam już osiemdziesiąt subskrypcji, więc jestem dosyć zadowolona. Mm, mam na pewno special na osiemdziesiąt subskrypcji. Mam nadzieję, że zdążymy szybko wbić, żeby właśnie zrobić ten cały special. Mm, na razie wam nie będę go zdradzała, bo moim zdaniem on jest mega fajny. Nie wiem, wpadłam na pomysł ostatnio i no, mi się podoba. Jeszcze nie wiadomo, czy ten w ogóle cały pomysł pójdzie sprawnie, bo nie wiem, czy na pewno dostanę taką rzecz.
Um, ale spokojnie, spokojnie. Mam nadzieję, że się uda. Wow, dwa razy pięć ogień, subcio. O, tu sobie tędy będziemy szli. Bo tu dużo ognia, jen, jak tu dużo ognia. Nie dziwię się, bo jestem na lawie ym, tej nie fioletowej. Tylko na tej tak jakby ognistej. Tak, to jest taka jakby ognista lawa. O, przeszłam ten parkour, wow. Ani razu nie zginęłam. Nie no. Ja jestem pro. <laughs> Dobrze, nieważne. <laughs> O Boże. No i teraz mało mi daje bez V I P a. No cóż. Ech, dobra. Mm, już sprawdzam sobie now-, następne pytanie. Ostatni parkurek, bo nie chcę właśnie was przynudzać. Hmm. Lubisz hamburgery? Dlatego, że jest szalony, a ja chyba niemożliwych żadnych nie przejdę na tym odcinku, bo ja się boję, że za dużo faktów powiem. Abym chciała, żeby były na przykład na jakieś specjale, specjale dużo faktów. Oczywiście em, na sto, sto fanów, sto obserwujących. Co ja gadam? Ja naprawdę n-, bo czasami tak jest i ja jestem przyzwyczajona. <laughs> Nieważne. Na sto subskrypcji em, mam zamiar em, zrobić inny konkurs. Mam zamiar zrobić, o kurczę. Super! Brawo ja! <laughs> Zdradziłam troszeczkę specjalu, ale to na spokojnie, spokojnie. Mm, jeszcze, jeszcze nic nie zadecydowane, więc jeszcze się nic nie... Jeszcze się... Co to było? <clears throat> Czy wy widzieliście, że to serduszko było tak jak te? To jest... Ale to jest niemożliwe. Przecież ja tego nie... O kurczę. Ja myślałam, że tam meta jest. Już miałam takie co? Następny fakt to ulubiony owoc. Jest to jabłko, gruszka i truskawka. Takie trzy owocki, które najbardziej lubię. No i może winogrona. Mhm. Tak, tak, to też. <laughs> Mm. Chyba lagi są. Bo widzę, że tu się ludzie zacinają. Ja, mi nie odbiera H P, tak? A nie, jednak odebrało, to, to jednak jest ok. Um, możecie też pisać sobie w komentarzach, czy kiedyś osiągnęliście rekord dnia w jakimś parkurze stopki. Ja tak, osiągnęłam. Ostatnio i się mega ucieszyłam. Nawet nie wiem, jakim sposobem miałam ten rekord dnia. Był on taki parkour chyba yellow parkour <clears throat> i znalazłam skróta po prostu. I jakoś tak wbiłam rekord dnia i się w sumie ucieszyłam, bo fajnie mieć rekord dnia. O nie! Nie!
Mm. Nie no, nie przejdę tego parkouru. Szalony. No, szalony! Szalony, ja się boję. Dobrze, jak będzie uleczarka, to musi się, muszę się szybko uleczyć. Tu mamy coś na styl tego, że tam by był łańcuch, ale najwidoczniej ktoś nie posiada jeszcze łańcucha. No ale spokojnie, spokojnie. Nie każdego stać, bo... No bo łańcuch jest dosyć... Nie mogę powiedzieć tani, bo... No w sumie tani, bo większość rzeczy na BlockstarPlanet kosztuje po dziesięć tysięcy. Ja zawsze się śmieję, że dużo osób mi mówi, jak dopiero zaczyna grać, że te pakiety to jest wow i w ogóle, bo czterdzieści tysięcy dają. Ale czterdzieści tysięcy to nie jest dużo. Znaczy, no może jest dużo. W moim zdaniem nie, dlatego że ja raz sobie sama uzbierałam, w sumie to nie ukrywam, bo jeszcze dostałam dwadzieścia pięć tysięcy z V I P a e, na tydzień, ale um, uzbierałam pięćdziesiąt tysięcy, czyli dwadzieścia pięć tysięcy. No i tak, tak mało kupiłam. Więc no cóż. Dobrze, um, to tyle z tego odcinka. Powiedziałam w sumie niedużo faktów, ale trochę powiedziałam, to najważniejsze. O Jezu, czemu... Nie! Nie, no nie wierzę w siebie, ja zbieram kryształy. Dobrze, nieważne, pozdrawiam już osob- osóbki za uśmiechy. O, dziękuję, szesnaście tysięcy już mam za uśmiechy. Pozdrawiam Marcelina jedenaście, Emily Maj sto pięć, Pysia Kitty, Królik jeden dwa trzy jeden, Wikusia trzy trzy dwa dwa jeden, Pro Jakub, Lolina czterysta czterdzieści pięć, Nudlers, Nudlers, tak dokładnie powiedziałam dobrze. E, więc na razie nie odbieram, bo ja odbiorę to wtedy, kiedy będę miała V I P a, ponieważ wtedy dostaję podwójne gwiazd, e, exp właśnie za te rzeczy, więc mi się nie opłaca teraz tego odbierać. No i co, to tyle z tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, ponieważ mm, szukuję specjalna na sto subskrypcji, tak jak wcześniej powiedziałam, więc jeżeli wbijemy sto subskrypcji do tego czasu, to będzie ten special. W sumie tak czy siak na sto subskrypcji zrobię tego speciala. Mm, mam nadzieję, się, że się Wam y, podobał ten filmik. Ym, no i tak. No i to tyle w sumie. Mm, dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!